Zrobiłam skrzydła świecące w ciemności. I zastanawiałam się, jaki makijaż będzie do tego pasować, i wampir chyba będzie najlepszy. Rozjaśnię trochę skórę i ja to robię białą farbką, ale może być też jasny podkład. Moim marzeniem jest pojechać do Stanów i zobaczyć na żywo te wszystkie piękne dekoracje, bo ktoś na przykład postawił dosłownie taką ogromną dynię. Nawet nie wiem, gdzie u nas bym coś takiego mogła kupić, tylko chyba sprowadzać z zagranicy. U siebie w okolicy widziałam dosłownie parę, że ktoś miał jakieś dekoracje, ja sama też, wiecie, nie dawałam jakoś super dużo. Teraz zrobię całe czarne oczy i żeby nie męczyć się z cieniami, to użyjemy czarnej bazy. Będę pierwszy raz jej używać, nie wiem, jak to wyjdzie. Nabiorę jej dosłownie troszeczkę i spróbuję rozetrzeć. Będzie fajnie. Jeszcze trochę. Trzeba uważać z tą bazą. Płyn micelarny. Nałożę na to czarny cień i wyblenduję. Rysuję pioruny wychodzące z oczu. Góry. Druga strona. Usta zrobimy czarno-bordowe. I obrysuję sobie je najpierw. Okej. Dodam tu jeszcze czarnego. Trochę czerwonej szminki. Wyrównam sobie jeszcze skórę. Uszy też. Mam soczewki dosłownie na całe oko. Boję się ich zakładać. Dobra, mamy jedną soczewkę. Druga soczewka. Teraz to już jakoś wygląda. Ubiorę sobie do tego czerwony gorset i oczywiście te skrzydła świecące w ciemności. Na zewnątrz jest mega zimno, więc wyjdę tak tylko na chwilę i nagram coś. Rezultat macie na profilu.